No i tutaj jest ten most.
W połowie będzie Norwegia.
Mhm. Tak, dokładnie w połowie jest Norwegia.
Oj. Papa Szwecjo, witaj Norwegio.
Mhm. No, przed nami Norge.
Norge, halo i Norge.
Norek. Noreg.
Noreg.
I Norga.
Ale to ładne.
No.
I jesteśmy w Norwegii.
No, tylko tu się muszę pilnować, bo tu jest tych fotoradarów tyle, że po prostu...
O!
To co, jedziemy do Halden, w stronę Halden, prawda? I znowu wracamy tamtą drogą?
Okej.
Bo fajnie się jechało, prawda?
Tak.
Tamtędy.
Tak. Chyba że Wipina prowadzi nas na jakąś inną drogę.
Nie, znaczy wiesz, bo mógłbym skręcić na autostradę.
A.
No bo wiem, gdzie tutaj było odbicie na autostradę, prawda? Ale chyba nie ma sensu.
Po co? To i tak nieduże przyspieszenie.
Nie no, duże. W sumie 20 minut wychodzi szybciej.
O, mało.
Fredriksten. To, co widzieliśmy, to było Fredriksten. Ten zamek na górze.
A. Auto.
Prawda? Wygląda.
A te dzwonki mają dziurki w opakowaniu, żeby oddychały.
Mhm. Tak, żeby wilgoć się nie zbierała.
Nie?
Czyli co, jedziemy w stronę Halden, czy nie?
A nie trzeba?
Nie. To co, jedziemy tak jak nas prowadzi, w stronę Oslo?
Może tak.
Ingedal? No dobra.
Papa?
No.
Ten tydzień minął mi tak szybko, ale weekend Chyba minie jeszcze szybciej. Jak trzeci.
Radio Norge.
Tata, a jakie najbardziej lubisz piosenki?
Hmm? Wiesz co? O, ja klasykę rocka, czyli między innymi Metallicę, Led Zeppelin. Oni mają tam takie ballady rockowe, klasyczne, grane na gitarach.
Tak, to jest fajowe.
Takie gitarowe brzmienia. No i oczywiście poezję śpiewaną, gdzie są wiersze śpiewane, tak jak znasz, no to znasz Stachurę, Grechutę, to bardzo lubię, bo to jest poezja śpiewana. No i w sumie niektóre regionalne przyśpiewki mnie bawią, więc musiałbym usłyszeć. No i co jeszcze? No z popu, no to wiadomo, tego Pink Pop to Moloko i tam z Moloko It's Time Is Now. No wiesz którą, prawda?
Tak.
No i oczywiście Jam, Jam to Jam, to takie ten teledysk jej, w którym jest złożony ze zdjęć.
Ja też lubię wszystkie te, które ty.
No bo znasz je, więc się osłuchałaś, ale podejrzewam, że musisz sobie wyrobić gust muzyczny. Że musisz słuchać różnej muzyki, żeby sobie wyrobić jakiś gust i to, co lubisz. Bo to jesteś przyzwyczajona do tej muzyki, którą słucham ja i mama.
No ale ona mi się podoba.
Dobrze, znaczy, ale te preferencje się zmieniają, naprawdę. Jak byłem młodszy, to nie wiem, może 15, 16, 17, to wolałem bardziej takiego mocnego rocka. Wycie wręcz rzekłbym teraz. Ale teraz już czegoś takiego wycia nie słucham. Czyli ta Maria sobie sama robiła pannę kakę.
Tak?
No widzisz? A tu ja musiałem robić pannę kakę. No do czego to przyszło? Że jest proste są pannę kakę i szybkie, prawda?
Tak.
Ale że fast foodem to nazwała? No dobrze, no jest taki lekki fast food.
Szkoda, że nie jedzie żaden pociąg ani ciupcia.
Ciupcia.
Ciupcia, ciupcia, chodź tu. Ciupcia, rybeczka. Tata, a jak myślisz, czy uda mi się dzisiaj dodzwonić do babci, bo chcę się pochwalić?
No możemy spróbować. Wiesz, że się dało dodzwonić, więc może się da dodzwonić. Prawda?
Tak.
Koniecznie powinnaś zadzwonić i do jednej, i do drugiej i się pochwalić.
Nie, do tej w Wołowicach tylko.
Czemu? Dobrze, do tej w Wołowicach. Tamtej przy okazji możesz powiedzieć, dobra?
Mama tamtej i tak powie.
No dobrze.
Thank you, że ze mną byłeś.
Proszę bardzo.
Było tak fajnie. Tata?
Mm?
Ale ja już nie będę mieć miejsca na ścianie.
Na razie, znaczy, a.
No bo nawet jakbym zdjęła to Spider Rower, to i tak mi jeszcze jeden zostanie.
Dmucha wiatr.
O, ale przyjemnie. A to auto, co przejechało po lewej, Co przypominało mi trochę tego niebieskiego Forda.
To był Ford. Ale nie nasz.
Wiem,
To nie był na polskich rejestracjach. Nasz ma...
ale był niebieski.
Tak, granatowy, taki ciemny.
Tak, i też taki brudny.
No. Ale nie, Ford jest czyściutki.
A, no tak, w sumie już się wyczyściło od śniegu.
Ford jest czyściutki, a jako że nim nie jeździmy, to się i nie ubrudził.
No tak.
A tym jeździmy i jest straszny brudas.
Taki brudny dziadek, brudny. Brudas, brudasowy. Ale my szybko jedziemy.
Nie, tylko stówką. 100 km na godzinę.
To szybko.
No, szybko.
Będziemy na...
15:32.
O! 5 stopnia i 14:01. Jeszcze półtorej godziny. To chyba będziemy po mamie, chyba. Albo to...
W tym samym czasie powinniśmy przyjechać. No bo ona 14:30 kończy?
Tak, chyba.
No to powinna zdążyć przyjechać, prawda?
Tak. Papa.
Hmm?
Tylko, że ta... Zastanawiam się, jak to jest, bo tamta dziewczynka, z którą byłam, jak byłam pierwszy raz i za pierwszym razem ogólnie, wtedy poprzednio.
No to walczyła z tobą, ale to była grupa dla zaczynających, w ogóle startujących pierwszy raz.
Ale
Ale ona była z innej grupy wiekowej. Tak, dla startujących pierwszy raz ta grupa wiekowa jest szersza. A dla już kolejnych zawodów, cup takich, to już ta grupa jest węższa.
tak, ale mi chodzi o to, O tą, z którą szłam kata.
No, to co?
Pierwszym razem za pierwszym razem.
No, tak.
To, że zastanawiam się nad tym, bo ona robiła niby kata Pasadaj.
No.
Tylko że ona niby mówiła Pasadaj, ale zrobiła kata do końca Pasadaj, a potem chyba przeszła od razu w jakieś inne kata.
No może jej się coś pomyliło. Czy tam są statki z prawej strony?
O, sprawę.
No, tam jest woda i statek.
Tak.
Dobrze widzę?
Tak. Dokładnie tak. Taki duży.
Mhm. Taki pewnie...
Jedź 69 km w D6.
Dobrze, to jeszcze.
Taki pewnie co?
Taki transportowy prom może.
Pewnie tak. Papa, mam nadzieję, że po 27 kwietnia będą jeszcze jakieś zawody.
Co to, spodobały ci się zawody?
O, tu była tema.
No, spodobały ci się zawody?
Tak, bo ja chcę być w tej grupie 11 lat.
No, a tam będzie już ciężko.
Wiem.
No, ale dzisiaj mieliśmy lekcję, że poprawnie wykonany cios, uderzenie, prawda, jest najważniejsze.
Tak. Tak.
I w tym przypadku tych małych było najważniejsze. Ja myślałem, że ty na punkty z nimi wygrasz, tylko że twoje ciosy nie były poprawnie zadawane. Ty powinnaś z nimi na punkty wygrać. Także musisz popracować nad kata, żeby te ciosy były poprawnie wykonywane, te uderzenia, prawda?
Tak. Papa, a jeszcze zapomniałam ci powiedzieć.
Tak?
Wiesz, że Maria, ona umie chyba 24 kata?
Wow. Tylko że ona je umie i ćwiczy, a nie tak, że ja mówię, córeczko, powtórz tamto kata, a ty które? Ja już nie wiem, jak to było. No. Jest tak trochę?
Jest.
No właśnie, to trzeba cały czas utrzymywać ich znajomość. Niestety, tak to działa.
A ile tygodni zostało jeszcze do tego czasu, kiedy pojedziemy do Polski?
No my 22 mamy jechać, prawda?
Tak?
A dziś jest drugi, to zostało 20 dni. Czyli 3 tygodnie, dobrze liczę? Bo 21 dni.
Tak. Tak, 3 tygodnie. Szkoda, że tak dużo. O, szkoda, że tak dużo. A dokładniej 2 tygodnie i 6 dni.
No to tyle zostało.
Szkoda, że tak dużo. Papa, a czy na tej liście, na której miałeś wszystkie zawody, to jest napisane, kiedy one będą?
Znaczy tam jest ten...
A prześlesz mi tą listę?
Ale to tam na stronie Camp Sportu jest.
Aha. Na ogólnej?
Tak.
Czemu ten czas tak wolno mija? Przecież jakieś 10 minut, konie po prawej. Przecież jakieś 10 minut temu było aż 14:01, a teraz jest dopiero 8.
No bo monotonne to jest dla ciebie. Jak tak jedziemy, prawda?
Tak.
Bardzo monotonne.
No ale nic nie poradzę na to, no tak wygląda jazda samochodem.
A czy dla ciebie to nie jest monotonne?
Wiesz co, no jest tak naprawdę. Jak się już jedzie bardzo długo, to jest bardzo monotonne, ale na przykład teraz to nie, jeszcze nie jestem zmęczony, więc jest okej. A poza tym trzeba, wiesz, cały czas patrzeć i zwracać uwagę na to, co robi kierowca przed tobą, za tobą, z lewej, z prawej, patrzeć na znaki, czy coś się zmienia.
No tak.
A jak jeszcze z tobą rozmawiam, to odwracasz moją uwagę od drogi i muszę się z powrotem koncentrować. Że to tak wszystko działa.
Czyli nie rozmawiaj.
Nie, no rozmawiaj. Spokojnie, no jedziemy spokojną drogą, nic się tu nie powinno wydarzyć. Ja nie jadę bardzo szybko, więc raczej staram się nie przekraczać limitów ani nic, więc
A ta strona nazywa się po prostu Paweł.
tak, Camp Sport no.
Tam w Norwie.
Czyli poznaliśmy jednego z założycieli Camp Sportu norweskiego, pana Roberta.
To nie jest założyciel.
Tak, tak.
O!
On jest jednym z organizatorów.
A. I na dodatek jest Polakiem.
Tak.
Miau. Papa, czy masz jakiś pomysł na gadające skarpetki albo co?
Mm. Zjedz ciastko. No to nie wiem, licz chmury. Albo podziel jakieś odległości przez siebie, albo policz, ile było chłopców, ile dziewcząt było na zawodach. Wiesz, ile dziewczyn było na zawodach?
Nie mam pojęcia.
Nie policzyłaś, a chłopaków też nie, ale chłopaków było więcej. Bo jednak dłużej im to zajęło te zawody.
No tak.
Było ich więcej.
Czyli co, Małgoś? A właśnie mama Marii, tak? Dobrze?
Tak.
Tak, to ja rozmawiałem, to mama Marii jest?
Tak.
No to rozmawiała ze mną i pokazywała mi na swoim smartfonie, czy tam palmtopie, YouTube, wideo z YouTube'a, z którymi dwóch najlepszych karateków. I że Marii się strasznie ekscytuje tymi wideo, na których oni walczą.
Aha.
I że jeden jest Wenezuelczykiem, a drugi Japończykiem.
O.
Ale uczyli się u tego samego nauczyciela. No.